Siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie, można powiedzieć w drugim odcinku ostatniego update'a CS2. W poprzednim filmie pokazałem wam, jak wygląda mapa Overpass, dzisiaj pokażę wam na niej ciekawe smoki, granaty, bo trzeba się nauczyć nowych oraz jakieś tam małe zagrywki, które w jeden dzień tak naprawdę wyczaiłem na szybko, gdzieś tam pod kątem progrania. Oprócz tego przeniesiemy się na nieszczęsną mapę de_vertigo, tam się dużo nie działo, ale też wam wszystko pokażę, także lecimy! Jeśli chodzi o podstawowe zmiany gameplayowe, to na pewno jest tutaj tak zwane te więzienie, które jest zmienione. Kiedyś skakiwało się w CSGO, się skakuje na kraty tutaj, a w CS2 mamy takie te trzy filarki, na których możemy sobie stać. No i to jest w sumie akurat dość innowacyjne. Kolejną taką małą zmianą jest to, iż na ten worek można sobie wskoczyć samemu. Nie jest to trudne, nawet jak jest smoke. Skakujemy i czasami może jest one way, no myślę, że spoko zmiana. Tak jak mówiłem, boosta tutaj we dwóch nie da się już zrobić w taki sposób jak wcześniej, żeby widzieć bombsite. Kamera dalej pilnuje, pozdrawiam trenerów, którzy mają... <clears throat> A, nic. W Feniksie nie da się wskoczyć na pozycję tom oraz na tą półeczkę, która uważam była dość przydatna, szczególnie czasami dla snajpera ustaweczki. No ale niestety nie da się, tylko można tutaj. Co ciekawe, z placu zabaw można samemu sobie zespotować łatwo balony. W CSGO też się dało, ale było to gdzieś tam, można powiedzieć, dużo cięższe, mniej widoczne, o tak bym powiedział. W CSGO tutaj z ławki wskakiwało się, nie wiem jak to się mówiło, na wazon, na montak, różne tam nazwy na to były. Teraz po prostu wskakuje się tutaj z worka. I co ciekawe, wskakuje się w taki sposób, że przytrzymuje się kucanie, tak jak to było na przykład na Mirażu w CSGO, a chyba wcześniej tego w CS2 jeszcze nie było. Jeśli chodzi o wszelakie boosty, to tutaj na ABC, jak to się mówi, można we dwóch bez problemu z tym skakaniem robić tak jak było. W trzech pewnie też się da, ale tego teraz nie sprawdzę. Jak widać, boosta w mainie też łatwo się robi i widoczność jest chyba dużo większa niż jak to było w CSGO. Wystarczy na tym drewienku. Boost na worku na syfie tak samo. Five man boosta teraz wam nie sprawdzę. To za dużo roboty na swoim serwerze. Boost na zjeżdżalni też jest do zrobienia, jeśli się kogoś zespotuje, mówisz zboostuj mnie. I kasujesz tutaj, nie, ziomeczka. Boost na balonach również działa. Tutaj w tej stronie mniej, no ale na rampę działa. Tutaj boost na longa można zrobić ze snajperem przy tej latarni. A tutaj możemy, tak jak w CSGO, zrobić boosta na kible i na banan. Też dość ciekawe. Tutaj mamy jeszcze oldschoolowy boost i to w sumie, kurde, ciekawe wam powiem, bo stąd i banan widzimy. I long. To. I na koniec oczywiście oldschoolowy boost na syf. Co ciekawe, tu nie musi kucać, można sobie skoczyć tak jak w CSGO. No, chyba wystarczy. Jeśli chodzi o boosty, nie wiem, czy coś zapomniałem, pewnie tak, ale ogólnie większość spoko.
Jest! Jak zostanę znanym piłkarzem, to kupię sobie taki samochód. Ale nie zostanę. To jak sobie go kupię? Wiem! Jest taka strona jak SkinCantor i mogę sprzedać swoje skiny. Na skincantor.pl bardzo łatwo i w kilka sekund możesz spieniężyć swój ekwipunek. Pieniądze możesz wypłacić na wiele sposobów, takich jak PayPal, PaySafeCard, w gift kartach czy kryptowalutach. Za sprzedawane skiny możesz otrzymywać bonusy przy kolejnej każdej transakcji, a ja oczywiście zachęcam Was do skorzystania z mojego linku w opisie lub kodu SZPERO, za który otrzymacie dodatkowo 5% do każdej sprzedaży. Także polecam wszystkim bardzo serdecznie. I auto już jest moje. Na koniec overpassa oczywiście granaty, a zaczynamy od smoków. Smoke Heaven z tej pozycji rzucało się troszkę inaczej, to były inne jakby miejsca odniesienia. Tutaj ja odniosę się tak, że tu jest drewno, no, z tym czarnym cieniem. Do dołu i wypuszczam, jak dobiegnę mniej więcej za cień. On wypada tak. Może jeszcze nie jest idealny, ale przynajmniej jest mój póki co. W większości przesłania, no to on się też mocniej rozprzestrzenia, aniżeli było to w CSGO, więc ten smoke pewnie teraz są po prostu większe marginesy błędu. Smoka Heaven można rzucić również z tej oto pozycji, przy tym rowerze się blokujemy. Mierzymy tutaj na koniec tego drewienka i wypuszczamy, jak przebiegamy cień. On wybucha podobnie, no ale generalnie gość tu nie ma szans piknąć, także wydaje mi się, że są ok. Tutaj mamy zestawik Smoke Heaven i palak na Toxic. Rzucamy w środek tego trójkąta, a palak tutaj pod te drewienko. Oczywiście z bindem, na ten cień, przepraszam. Jest G. Ten smoke akurat jest już perfekt. To z daleka jeszcze trzeba będzie dopracować. Tutaj mamy palaka na dziąsło, blokujemy się tu. Mierzymy pod dziąsło i w biegu wypuszczamy. Jest git. I tak samo można rzucać palaka ze schodów. Trzeba go wyczuć, jest troszkę trudniej jak w CSGO, ale da się, nie? Flesze działają podobnie póki co jak sprawdzałem, więc idziemy dalej. Smoke na zajęcie kibli z respa można rzucić stąd. To jest taka czarna plamka. Zapewne również mówię już, że można będzie go jeszcze dopracować, pewnie, żeby głębiej siadło, chociaż ten smoke jest na tyle duży, że on zawsze będzie trochę wystawał. Tak mi się wydaje. Palak na balony z tej pozycji, jak na przykład smoke daje CT, można rzucać tutaj na tą białą plamkę. I on wybucha w sumie tak jak w CSGO, że zmusza tego gościa, co jest tu, do ruchu, tak?
Zdecydowanie tak. Także myślę, że będzie też przydatny. Zobaczymy. Jeszcze sam nie wiem. <laughs> Stąd mamy też smoka na kible. Kurczę, nie wiem, jak go to wytłumaczyć. To jest latający liść, ale on się zawsze łączy mniej więcej w tym samym miejscu, w tym drewnie. I nieważne, czy on wypadnie trochę do prawej, czy do lewej, no on zawsze tu będzie dobry. No bo po prostu jest szeroki. <laughs> Smoke na płot szybki. Tak jak macie koniec tego, no mniej więcej w tą lampę. Jest bardzo dobry. Kolejne takie proste zestawy to smoke z ławki tu. Tak się mierzyło, ale troszkę inny punkt odniesienia od tej kreski, więcej poniżej połowy, więcej tak, bo jak za górę, na górę walnie od tego, więc mniej więcej tak. I od razu mamy te same flesze co w CSGO. Ok, z longa też mam szybkie granaty. Smoke na płot. Tutaj patrzycie na to białe. Idziecie trochę niżej, więcej łączycie tu. Możecie tu, możecie tu, on będzie git. I od razu palak na łączenie z wallkiem. Taki podobny zestaw jak był w CS2. Kurde, w CSGO. Smoke na long też macie z tej samej pozycji, blokujecie się tu na środku. Jak macie ten dzyndzel tu, to idziecie do tego czarnego cienia, jakby, nie wiem, drugi to jest, trzeba sobie zapamiętać. I on jest G, bo się odbija od tego zielonego. Może blokuje tu całą przestrzeń, tak? Więc Stero to chyba takie główne granaty, które na szybko znalazłem. Jeśli chodzi o CT, to smoke działa na monster w taki sposób, że z kucaka mierzymy tu. Pewnie będą również inne. Jeśli chodzi o palaka, tego co się zawsze na biegu dawało na dziuple, na razie nie umiem. Na pewno się będzie dało jakoś z ławki go rzucić czy coś. Da się na pewno na plac zabaw. Ja go rzucam w taki sposób, że blokuje się tu, trochę do tej prawej kropki i wypuszczam, jak dobiegnę tam. On się tak rozwala tu, że no nie da się przebiec. Jeśli chodzi o molo dziurę, to na razie znalazłem tylko coś takiego, że tu się blokuje. Rzucam tak. Wypuszczam, jak dobiegam do ławki insta. I on wybucha w taki sposób. Czy on jest on dobry? No zablokuje przejście na pewno do lewej trochę. No nie wiem, myślę, że jest potencjał. Więc jak rzuciłem w taki sposób, że biegnę, tutaj się od razu blokuje, staję. Jak dobiegam do ławki, wyrzucam. No tu można wybiec, ale to nawet specjalnie się takie rzucało czasami, żeby z flashem sprawdzać. No i oczywiście na koniec taki standardowy smoke, jak się rzuca w CT, czyli tu. On dalej działa w taki sposób, że tu można sobie pikować. Nie da się go rzucić jeszcze na schodek, że będzie jeszcze lepiej.
Teraz wybuch na pierwszym schodku i jest on troszeczkę wyżej, więc jest jeszcze lepiej. Więc przejdźmy do mojej ulubionej mapy de_vertigo. Jeśli chodzi o tą mapkę, to cóż mogę rzec? Jest to dokładnie to samo co w CSGO, tylko różni się troszeczkę, no, grafiką, można powiedzieć, tym, że te kolory są ładniejsze, takie lepsza widoczność. Wszystko jest jaśniejsze, aż moim zdaniem trochę za bardzo, ale generalnie działanie granatów, rzucanie to jest dokładnie wszystkie te same line-upy, tak jak to bywało. Generalnie z tego, co słyszałem, nie było tutaj za dużych zmian, ja też ich nie widzę, jedynie co to oczywiście smoki inaczej działają, więc w tym przypadku czy tego one-way'a pod mapę nie będzie, ponieważ on tutaj nie wychodzi, ten smoke. Czy jak się na przykład pierdyknie tutaj, jak się dawało pod żółtą smoka, żeby mieć tu one-way'a, też go nie będzie, bo smoke nie przechodzi przez żółtą. Czy jak się daje jako cetek smoka one-way'a tu, na worek, to też go nie będzie, bo te smoki po prostu inaczej wybuchają. Można jeszcze go stąd rzucić, tak żeby on był lepszy teoretycznie. Możliwości jest dużo, ale tych one-way już nie będzie. Oczywiście można normalnie dawać smoke żółty, smoke rampę, lecz troszeczkę to wszystko inaczej funkcjonuje. Jakieś tam mini one-way też oczywiście można robić, co nie? No więc to tyle. Fajny odcinek, mam nadzieję, że Vertigo wam się podoba. Ja liczę na to, że z racji tego, że Valve się nie postarało, aby tą mapę jakoś tam jeszcze upiększyć, to być może nie będzie jej w grze competitive, przynajmniej na początku CS2. Zobaczymy, bo reszta wygląda tak jak mówiłem, dosłownie to samo. Więc to by było na tyle tego odcinka. Jeśli macie jakieś pytania, propozycje, co jeszcze wam pokazać, oczywiście będą nowe mapy, nowe rzeczy będę wrzucał, bo teraz jeszcze mało się dzieje w CS2. Mam nadzieję, że beta dla wszystkich wkrótce będzie otwarta i będziemy mogli wszyscy razem tutaj dzielić się pomysłami i tym, co tu robić. Ja jestem podekscytowany. No i to tyle. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrypcji, komentarzu i do następnego. Trzymajcie się, nara!